Hej, cześć, siemanko wam, z tej strony Lukasek. Dzisiaj wam pokażę, jak odebrać swój własny kod do Dying Lighta. Tak jak tutaj jest Bad Blood za darmo. I teraz tak, z informacji wynika, że musimy się zalogować do Weapon Docketa. Klikamy zaloguj się, klikamy logowanie bądź zarejestrować się, ale musicie wiedzieć, że musicie posiadać podstawkę co najmniej gry Dying Lighta. Więc jak macie Dying Lighta, no to logujecie się do Weapon Docketa bądź rejestrujecie się powiązując konto. I teraz odbierz swój darmowy kod Steamowy na Dying Light Bad Blood. Kopiujemy to. Ja oczywiście już sobie to zaaktywowałem, więc to wszystko. Potem przechodzicie do Steam, dodaj grę, aktywuj produkt na Steam. Wklejamy, aktywujecie i macie zarejestrowany kod. No to do zobaczenia.